Dobra. Teraz tak, wpisujemy ten adres www.bidlive.cd.abusenet.net. Enter. No i teraz proszę tłumaczyć i pokazywać, co się dzieje.
Ogólnie jeśli chodzi o reklamę, promocję, to jak widzimy, jak nie ma po prostu żadnych akcji, to jest po prostu rozjeżdżanie tych.
Mhm. Rozumiem.
Jeśli chodzi o błędy ortograficzne, to widzi pan, jak to działa przez O. I tak samo można spotkać ten sam błąd, identyczny ten sam na odbijaj.pl.
Rozumiem. Na odbijaj.pl, a odbijaj.pl co to jest, bo musimy to wyjaśnić.
Jeśli chodzi, ogólnie to jest taki sam serwis, po prostu został nas sprzedany.
Tylko to momencik, odbijaj.pl. Jest to dokładnie
To jest tylko kopia, tylko po prostu inna grafika tutaj, tak.
jest to kopia pańskiego serwisu, który po prostu pańskim zdaniem został sprzedany
Pana Norberta Niedojadły.
przez pana Norberta. I tutaj czy teraz jak to nie działa?
I to tak samo, ten sam błąd.
No i rzeczywiście mamy tutaj dowód.
Jak to wchodzimy w jak to działa, ogólnie jeśli chodzi o stylistykę i napisanie tego różnych, czyli ja to sam wymyśliłem, pogrubienie, ogólnie informacje, jakie są aukcje z opisem, jest to samo można spotkać pod odbijem.
Mhm. Mhm.
Jest to sam, czyli ten sam po prostu wyśrodkowanie, ta sama stylistyka.
Czyli to samo. Mhm.
Jeśli to byśmy zaznaczyli,
I mało tego, jeszcze pewnie to samo, te same słowo.
tak, program źródła, to jest tutaj Bidlive, to jest ogólnie nasze. A jeśli tu wejdziemy w Bidlive, znaczy odbijaj, przepraszam bardzo, to jest prowadzi wszystkie odnośniki do nas.
Odbijaj. I to jest bardzo.
Z odbijaj prowadzi po prostu do naszej strony Bidlive.
I to, no to wie pan, to momencik, to wie pan co, bo to jest dość ważny dowód. Trzeba to porównać. No.
Jest to wszystko to samo, skopiuj wklej.
Tak.
I to ogólnie ja sam to stylistykę sam wymyślałem.
Tak.
Opisy oczywiście niektóre to wymyślił pan Norbert.
Mhm.
A jak sam pan Norbert mówi, że nie można ogólnie z takiego samego nic stosować. Także wszystko samemu to wymyślałem. Tak samo stylistykę i to zostało wszystko skopiowane.
No,
Tak samo jeśli przejdziemy wyżej, to jest tak samo inne źródło.
mhm. Mhm.